Elo mordeczki. Z tej strony Toszi117. Dzisiaj widzimy kładzisza w pełnej okazałości i moje dwie ręce. Nie wiem w sumie, dlaczego je pokazałem, no ale pokazałem. No i kładzisz. Widzowie, jest pierwszy przepał kładzisza od w sumie to już dawna. Dziś jest, kurde, tak gorąco. Normalnie o, słoneczko se świeci. Ja mam, widzowie, tego wichajstra na klatę. Mogę wam go nawet pokazać za chwilkę. Więc tak to się, widzowie, prezentuje, tak kurde nagrywamy. Znaczy w sumie to ja nagrywam, bo nikt ze mną nie nagrywa. Kurwa, trochę szkoda. Dobra, ale lądujecie znowu pewnie u mnie na klacie. No już, widzowie, mamy tego. Kładzisza widzimy przed sobą. Lecimy sobie, widzowie, dzisiaj inną drogą. Nie jedziemy tędy. Tędy nie, tędy tam nie. Pojedziemy. O kurde. No, można lecieć, widzowie, teraz. Kawałek się przejedziemy. No kurde, to skacze, muszę to ściągnąć jeszcze bardziej, żeby to tak nie skakało. To skacze strasznie. Chyba że zrobię sobie to tak. Czekaj, czekaj, czekaj. Uhuhu. Dobra, będzie. To nie wiem w sumie teraz, co też widać. Czy kładzisza widać, czy co widać? Widać chyba troszeczkę kładzisza i troszeczkę drogi, czyli tak jakbym to właśnie chciał, żeby to było widać. No. No i sobie, widzowie, jedziemy tutaj. Kładziskiem. To widzowie trochę krzaków. Trochę nie krzaków. Innego badziewia. Ale se lecimy. No, <laughs> tylko też, żeby nikogo, kurde, w lesie nie było, trochę przypał. Ale trudno. O, tam jakieś małe gniazdko, jakieś ptaszki chyba. Zaraz jak będziemy wracać, to zobaczymy. Chociaż może pewnie będziemy wracać, to pojedziemy jeszcze w drugi teren. Kładziskiem. A widzowie, po drodze też nie chcę jeździć, nie chcę tam nagrywać, bo jakby ktoś podał, że jeżdżę po drodze, to byłby trochę przypał, a ja przypału wiadomo nie chcę. Takich przypałów tego typu, no szkód. Sorki widzowie, no ale pierwszy odcinek taki musi być, że to sobie stawiam ten sprzęt i w ogóle. Ja nie jestem do tego przyzwyczajony, no kurde, tu trochę... Też nie, dobrze chyba widać. Widać i kładzisza? Trochę kładzisza i trochę drogi. Ale jak widzicie, ostatni odcinek to był w sumie w zimie. Jak się driftowaliśmy, tu jakaś terenuwa jechała. Ale to już to chyba trochę te stare ślady. No i elegancko. No i jeszcze, widzowie, jechaliśmy wtedy sobie na selfie sticku. Nie miałem tego.
Dobra, czekaj, czekaj, bo tu może być przypał, bo tu może coś być. A ja nie chcę, żeby ktoś tu był. Bo tu jechał jakiś kładzisz. Ale to nie mój. Idziemy sobie, widzowie. Tak pomału. Nie wiadomo, lecimy. Pierdzielone lusterka. Dam sobie tak. I tak w sumie się w nie nie patrzę, to niech se będą. One to tylko, widzowie, latają i tak i w sumie to tyle. Dobra, tu na jedyneczce, na sprzęgiełku. I widzowie, nie wrócimy tak tą drogą, co żeśmy przyjechali, tylko pojedziemy w drugi teren, no jasny gwint. Nie wiem, czy teraz znowu nie przedobrzyłem. No, trochę chyba przedobrzyłem, ale... Nie no, było gicio. Tak jest gicio. Też, widzowie, na rowerze to będzie trochę inaczej chyba wyglądać. Chociaż nie wiem, czy wam nagram na rowerach. Jak będziemy jechali rowerami. Ale pewnie coś tam nagram. Wezmę plecak sobie tam do plecaka. No i coś tam może nagram. No nic nie ma, żadnych rogów ani nic. Szkoda. Znaczy to i tak już w sumie sezon na rogi to już zamknięty, bo... Chyba żeby znalazł jakieś takie, co ktoś nie znalazł w sezonie na rogi, to wtedy tak, ale... To wtedy spoko, ale tak to już nie wrzucają niestety jelonki. Ale może te śrubki już chyba... No kurde, śrubki! Śrubki! Te młode jelenia. Jak to one? Zapomniałem już w sumie. No młode jelonki. Chyba gdzieś zrzucają już teraz. Śrubki są małe konie, a nie małe jelenie. Ło, panie! Ale tu skacze. Ja mam trochę... Kurde, twarde jest kurwa wysięgi.
Quad. Tak, żeby było tak. O kurde mać. Czekaj, czekaj, bo mi to spadło. No dobra, niech będzie. No, widzowie, to taki. Ale idzie. Pierun jasny. Trochę stał, ale moc nie straci. O panie. To by chyba było na dzisiaj na tyle. Dixon, kurde, przejechany kładzisz. Będzie trochę chyba jeżdżony. Aha, nie widać go, widać krzaki, ja pierdzielę. No, teraz go widać. Widzowie, kurde, kładzisz przejechany. Nie wiem w sumie, jak to wyszło, ten filmik. Ale jak mi się podobał. No to co w sumie, no to kurde. Możecie dawać lajki, to ponagrywamy coś znowu z kładziszkiem. Tylko może teraz trochę inny teren. Ale idzie, widzowie. Tam fajnie idzie, bo tam jest prosty odcinek. Tam, co jechałem. I da się tam, kurde, go pędnąć trochę. Nie, jest dobry. Jest dobry, kurde. No to co? No to kurde, widzowie, suba, kto jeszcze nie subuje. Lajka, no i w sumie tyle. Na razie.